Tylko Liverpool! A Barcelonę? A Barcelonę to ja pierdolę! Hala Madrid, wy kurwy jebane!
Ale bym kurwa z nią się zapoznał, gościu. Jak ja bym kurwa z... Siema koleżanko, masz ochotę zapalić Malborasa, może trochę Coca-Coli, kurwa.
Siemano szefie. Słuchaj tego.
Ja pierdolę. Ale zajebał.
Kierowniku, przepraszam, pan chyba źle zrozumiał moje zamówienie. Chciałem tłustego chłopaka z łapami jak golonki i żeby miał pary, co najmniej jak szafa. No i co? No i dostałem jakiś rybi szkielet.
Nie. Doktorze, czy można przyszyć usunięte komuś jądra, które lubił?
Nie. Tak odpowiedziałby normalny doktor. Na twoje szczęście mam niezdrową obsesję na punkcie eksperymentów medycznych. Przynieś mi swoje gonady, a chętnie ci je przyszyję. Za dobre pieniądze przyszyję ci nawet fiuta do czoła.
老天保佑，金山银山全部有。老天教说别管江湖龙虎斗。老天叮嘱这辈子我善不丢。老天就怕36雷中打球。耶，哎，魑魅魍魉。
Amino, na miłość boską, wymyśl coś! A dlaczego ja? Bo z naszej trójki jesteś najgłupszy, a jak wiadomo, najprostsze rozwiązania są najprostsze. No dobra, dobra, dobra. Mam! Aż się boję, gadaj. Spierdalamy. Dobre!
Bardzo łatwo się kradnie w urzędach państwowych. Nikt nic nie mówi. Chwileczkę, zaraz mamy zebranie. Tak, za 5 minut przyniosą nowe meble. Pozwoli pan, że zadzwonię do szefa? Niestety telefon też zabieram. Przepraszam, proszę odstawić meble. Dokąd zabieracie meble? Nie, proszę je odstawić. Nie możecie ich wynieść. Są nam potrzebne. Tu się pracuje. Też mam robotę, potrzebuję 4 ochotników do pomocy. Pan, pan i pan. Kto wam to kazał zabrać? Paul albo Jeff, faceci z centrali. Jeff? Chyba tak. Rozmawiał pan z Jeffem, no? Spokojnie, za 10 minut przywiozą nowe meble. Dostaniemy nowe? Prosto ze sklepu. Wynosimy tędy.
I be popping bottles, sparkles and champagne. VIP my section, royalty looking sexy, you know that be my thing.
Szefie, a nie szkoda tego rozbierać? Sporo się narobiliśmy przy tej dobudówce. Nie, Marcin, na takie rozbudowy trzeba mieć pozwolenie. Parter przejdzie jako wiata, ale góra to już przegięcie. Nie wiem, co mnie podkusiło z tą samowolką budowlaną. Za to ja wiem, bieda. No tak. Dobrze, to działajcie tutaj, a ja skoczę do urzędu gminy zarejestrować działalność, a później do ZUS-u zgłosić pracowników.
I lost my armor.
I lost my presence. I lost my height.
I lost my size.
I lost my fear factor.
Remember who you are!